Od paru dni Studenckie Centrum Kultury może pochwalić się własnym znakiem firmowym. Logo, które przybyło aż z Białegostoku, okazało się numerem jeden. Ale spokojnie, zacznijmy od początku.
Komisja składająca się z pięciu osób wybierała spośród ponad dwustu trzydziestu projektów. Wszystkie projekty były kodowane, więc do rozstrzygnięcia konkursu nie było wiadomo, kto jest autorem danego logo.
Dyrektor Instytutu Sztuki przedstawiła nam własne stanowisko oraz kulisy samego wyboru.
Ja nie miałam wątpliwości. Ja sobie wybrałam chyba pięć y, faworytów i spośród tych pięciu dosyć szybko y, y, przełożyłam sobie właśnie na taki język, y, zaczęłam szukać metafory, zaczęłam szukać pewnego symbolu i to było dla mnie takie najbardziej y, celne.
Tylko dlaczego akurat ten projekt?
To logo y, ma w sobie symbol ruchu, ma w sobie symbol y, nieskończoności, ma w sobie symbol jakiegoś szkicu, ma symbol początku i, yy, tak jak powiedziałam, nie ma końca.
Zapytaliśmy specjalistę od współczesnej reklamy, czy ma podobne zdanie.
Kiedy zobaczyłem to logo, to byłem zdziwiony, bo nie wiedziałem, co przedstawia, ponieważ był tam opis, jest to logo Studenckiego Centrum Kultury, to sobie myślałem, aha, czyli bez tego opisu to logo jest po prostu nieczytelne. Wydaje mi się, że w takim logo powinny być trzy elementy, to znaczy kultura, student i Opole. Ja tego nie widzę.
A czy widzą to studenci naszego uniwersytetu?
Jako artystka powiem, że kolorystycznie mi się troszkę nie podoba, ale jest fajny w prostej formie i jest dość czytelny. Jeśli to jest oczywiście, to są orbity i Ziemia i Księżyc, tak?
Muszę powiedzieć, ciekawy projekt. Taki Instytut Sztuki chyba się kłania tutaj. Futurystyczny trochę. Pablo Picasso. No nie wiem, ta kropka coś pewnie coś symbolizuje, że coś jest w centrum. Wymieszanie różnych, nie wiem, kultur, styli, nie wiem.
Tutaj dużą rolę grają kolory. Moim zdaniem no to nie jest nic wymyślnego, no ale myślę, że jest w porządku.
Kolory, futuryzm, mieszanie kultur, a nawet księżyc. Wychodzi na to, że logo jest całkiem w porządku, ale czy idealne?
Idealne logo nie istnieje. Możemy tylko mówić o takim logo, które jest logiem najlepszym. Logo to jest taka wizualne przedstawienie kodu genetycznego firmy. Trochę to skomplikowane, ale jest to coś, pewien obraz firmy.
Nowe logo będzie zatem witać uczestników takich imprez studenckich jak Kulturalia czy Zimowa Giełda Piosenki. Kierownik Studenckiego Centrum Kultury zdradził nam także, kiedy Opolanie będą mogli w całości podziwiać zwycięski projekt.
Kiedy uda się zdobyć jakieś pieniądze, rozpoczną się procedury przetargowe i będzie taka możliwość techniczna umieszczenia logo na budynku S C K.
Gigantyczna czerwona kropka, trzy zielono-żółto-niebieskie okręgi, czyli najnowszy znak rozpoznawczy Studenckiego Centrum Kultury. Interpretacje są różne, natomiast wybór białostockiego projektu przez jury jednoznaczny. Wybór, którego skutkiem będzie widoczność loga na najnowszym budynku Uniwersytetu Opolskiego. Spod Studenckiego Centrum Kultury dla Radia Sygnały, Szymon Bruzda.